Zespół Szkół Zawodowych w Mrągowie i Zakład Przetwórstwa Mleczarskiego Mlekpol w Mrągowie zawarli porozumienie, w ramach którego zostanie uruchomiony nowy kierunek kształcenia w zawodzie technik przetwórstwa mleczarskiego. To szansa dla młodych osób na zdobycie ciekawego wykształcenia i dobrej pracy.
Sam pomysł, żeby współpraca między Zespołem Szkół Zawodowych a Zakładem Mlekpol rozpoczęła się właśnie wdrażając nowy kierunek kształcenia technik przetwórstwa mleczarskiego, to ona zrodziła się w ubiegłym roku i dzięki właśnie takiej pierwszej rozmowie między starostą mrągowskim a panem prezesem Borawskim, no, doszliśmy kolejnymi krokami do tego, że zostało ósmego stycznia podpisane porozumienie o współpracy pomiędzy szkołą a zakładem i chcemy to właśnie realizować. Mamy zamiar w tym roku dokonać naboru do pierwszej klasy, czyli od pierwszego września liczymy, że przynajmniej piętnastu uczniów będzie kształcić się w tym kierunku.
Dyrektor Zespołu Szkół Zawodowych w Mrągowie Paweł Długoborski nie kryje zadowolenia z podpisania porozumienia. Jak mówi, nowy kierunek wzbogaci ofertę kształcenia szkoły i pomoże młodym ludziom dobrze rozpocząć karierę zawodową.
W tym olbrzymim zakładzie pracy, który zatrudnia w tej chwili tak znaczącą liczbę mieszkańców naszego regionu, bo jak Państwo wiedzą, ponad czterysta osób znajduje tutaj miejsce zatrudnienia, również jest to miejsce dla naszych absolwentów. Absolwentów świetnie przygotowanych, mam nadzieję, bo dzięki współpracy, którą nawiązaliśmy z firmą Mlekpol, liczymy na dostęp do najnowocześniejszych w świecie technologii, bo przecież ten zakład takimi dysponuje, ze świetnie wyszkoloną kadrą techniczną, która poprowadzi naszą młodzież, ale również wiemy o tym, że tego rodzaju praca, którą tutaj ci młodzi ludzie będą wykonywali w czasie swoich praktyk, pozwoli im w przyszłości w swoim C V zanotować to, że pracowali w tak dobrym zakładzie pracy i prawdopodobnie znajdą miejsce w całym świecie.
Zakład Przetwórstwa Mleczarskiego w Mrągowie zapewni kształcenie młodych osób na wysokim poziomie. Mlekpol dysponuje wykwalifikowaną kadrą, która pozwoli uczniom poznać tajniki przetwórstwa mleczarskiego i nabyć nowe umiejętności.
Zajęcia praktyczne będą się odbywały w naszym zakładzie. Nasza kadra techniczna, technologiczna jest też do dyspozycji, jeżeli chodzi o, o szkolenie, o kształcenie tej młodzieży i tak myślimy, że w ciągu dwóch, trzech lat jesteśmy w stanie taki, takich pracowników, przyszłych pracowników mleczarni wykształcić.
W całej Polsce tylko cztery szkoły oferują kształcenie w zawodzie technik przetwórstwa mleczarskiego. W mrągowskim Zespole Szkół Zawodowych nauka ma rozpocząć się od września dwa tysiące szesnastego roku.